Dzień po tym, jak została wyśmiana przez młodych projektantów, do zakładu starszej krawcowej wpadła zapłakana dziewczyna. Moja suknia jest zniszczona, szlochała. Ślub miał być za 2 dni, a kreacja z luksusowego butiku wyglądała jak po przejściu huraganu. Starsza pani westchnęła. Czasu było mało, a pracy mnóstwo, ale spojrzała w te zrozpaczone oczy i nie mogła odmówić. Zobaczymy, co da się zrobić, powiedziała ciepło, choć sama nie była pewna, czy zdąży. Tamtej nocy w małym warsztacie nie zgasło światło. Krawcowa wyciągnęła z zakurzonej skrzyni swoje największe skarby. Rolki jedwabiu, które przeleżały lata, i delikatne koronki ręcznie robione jeszcze przez jej babcię. Na wyjątkową okazję, mawiała zawsze. A czy mogła być lepsza? Igła tańczyła w jej zręcznych palcach, a z każdym szwem suknia nabierała kształtu. To nie było zwykłe szycie. To była magia. Wkładała w tę kreację całe swoje serce, lata doświadczeń i cichą modlitwę o szczęście dla młodej pary. Nad ranem, gdy ostatni guzik został przyszyty, spojrzała na swoje dzieło. Było gotowe. Gdy panna młoda przyszła na przymiarkę, zaniemówiła. Suknia leżała na niej idealnie, jakby była dla niej stworzona. Każdy detal, każdy haft opowiadał historię. W lustrze nie zobaczyła po prostu ładnej kreacji, ale dzieło sztuki, które podkreślało całe jej piękno. Jest idealna, wyszeptała ze łzami w oczach, tym razem ze szczęścia. Zdjęcia z jej ślubu obiegły internet lotem błyskawicy. Trafiły na okładki magazynów modowych, a świat zachwycał się tą niepowtarzalną suknią. Wszyscy zadawali jedno pytanie. Kto jest autorem tego cudu? Ale nikt nie znał odpowiedzi. Tymczasem daleko od zgiełku starsza krawcowa uśmiechnęła się do siebie, zamykając drzwi swojego warsztatu. Przewiesiła przez nie małą tabliczkę z napisem „Nieczynne do odwołania”. Jej dzieło spełniło swoje zadanie. Teraz nadszedł czas na zasłużony odpoczynek. A może na zupełnie nowy początek? Dziękuję, że jesteście ze mną. Jeśli ta historia was poruszyła, zostawcie kciuka w górę i zasubskrybujcie, by nie przegapić kolejnych opowieści. Do zobaczenia.